Szanowni Państwo, znajdujemy się na terenie stacji uzdatniania wody w Turzy. Obecnie mamy możliwość obserwowania za moimi plecami inwestycji, która jest realizowana w ramach projektu pozyskania dodatkowej wody, która będzie uzdatniana na cele mieszkańców. Będą to dwa zbiorniki, każdy z nich po 900 tysięcy litrów. Będzie to służyło mieszkańcom naszej gminy. Więc proszę Państwa, no, inwestycja, która jest warta dzisiaj 3 miliony złotych, wartość umowy. Oczywiście planowany termin oddania to jest koniec października. Wszystko wskazuje na to, że dzięki dobrej pogodzie ta inwestycja zostanie zrealizowana w czasie. Mamy nadzieję, że oczywiście to bezpieczeństwo dodatkowych zbiorników retencyjnych przysłuży się bezpieczeństwu naszej gminy, bo jednak woda to jest podstawa, to jest życie i dzisiaj musimy po prostu myśleć też o tym przyszłościowo, ponieważ tereny, jeżeli chodzi o inwestycje, nawet budownictwo jednorodzinne, ciągle się nam powiększają, więc też chcemy po prostu zabezpieczyć w tą wodę pitną naszych mieszkańców i dzięki temu, dzięki tej inwestycji będziemy mieli dodatkowe zasoby w razie jakiegoś kryzysu, czy te rezerwy będą zawsze dostępne, będziemy mogli tą wodę tłoczyć do mieszkańców terenu naszej gminy.